Witajcie, moi drodzy, w poniedziałek. Kolejny odcinek o połączeniu kart Tarota. Dzisiaj sięgnęłam po talię Rider-Waite-Smith, czyli tą znowu klasyczną, i karty, jakie wyciągnęłam z prośbą o przekaz, zadanie na dzisiaj, coś, co mam zrozumieć, być może wykonać. To piątka kielichów oraz ósemka kielichów. I dzisiaj nie będzie to skomplikowane. Wydaje mi się, że przekaz jest bardzo czytelny. Spójrzcie. Po pierwsze mamy kielichy, czyli ewidentnie taki mocny przekaz dotyczący przeżywania emocji, podkreślony przez obie karty. Kielichy to żywioł wody, ziemi. Ta karta piątka kielichów mówi bardzo często o stracie, nawet często o żałobie, czyli takiej stracie bliskiej osoby, ale też o utracie czegoś, może to być utrata pracy, relacji, utrata przyjaźni. Ważniejsze w tym wszystkim, ważniejsze niż co, są emocje, które ta strata powoduje. I karta ta mówi dla mnie przede wszystkim o konieczności przeżycia tych emocji, uznania ich i przeżycia. Znowu przypominam dla osób, które może wcześniej nie pamiętają, nie widziały, moje podejście do tarota jest takim podejściem psychologicznym, rozwojowym, gdzie karty pomagają nam zajrzeć w naszą psychikę, w potrzeby nasze, które być może często na głowę nie są uwzględniane. Bo jeżeli coś nas boli, jeżeli coś nas zabolało, zraniło, to odruchem albo takim zachowaniem automatycznym może być umniejszenie tego, zamiecenie pod dywan. I to, ja nie mówię, że to jest złe, nie zawsze trzeba wszystko przeżywać, ale jeśli <laughs> tarot pokazuje taką kartę, no to mówi, że trzeba przeżywać. O tym jest dla mnie tarot właśnie, że to nie jest czas na to, żeby to zlekceważyć, umniejszyć, dać sobie spokój. Że być może coś właśnie spróbowaliśmy umniejszyć i zamieść pod dywan, a ta piątka kielichów pokazuje, że trzeba uznać tą stratę najpierw, a potem dopuścić do siebie emocję, która ta strata spowodowała. Kolejną rzeczą, to też tak od siebie dodam, której strasznie nie lubię, niektórzy tarociści na swoich kanałach mają taką Powiem, tak jest takie słowo, manierę, że każdą kartę próbują pozytywnie jakoś interpretować. I na przykład, ponieważ mamy tutaj trzy przewrócone kielichy, które mówią o jakiejś stracie, o coś się przewróciło, no nie jest to pozytywne. I dwa z tyłu, które stoją, no to na przykład ktoś zwracałby uwagę, mówiłby, że przekaz polega na tym, żebyś zauważyła te kielichy stojące za tobą. No nie, to nie jest tak. Patrzcie zawsze na obrazek. Tutaj jest ewidentnie skierowanie, ta osoba, która przeżywa, jest skupiona na tej stracie. Oczywiście ta karta pokazuje, że mimo tej straty są tam jeszcze, coś tam pozostało, ale teraz jest czas skupienia się na stracie, a nie na oglądaniu. Przecież ona nie jest skupiona właśnie na podziwianiu tego, co tych dwóch stojących kielichów, tylko na przeżywaniu. I takie jest zadanie. Takie jest zadanie, żebyśmy się mogli rozwijać. Musimy też dopuścić do siebie trudne momenty, bo inaczej stoimy w miejscu. Ale do rzeczy, połączenie kart tarota. Więc przeżycie tej straty, co spowoduje następny krok, spowoduje, że będziemy mogli ruszyć przed siebie w nową podróż, dosłownie. Zostawić za sobą to, co było i wyruszyć w poszukiwaniu nowego. Więc jakkolwiek trudne to może być, to to jest bardzo pocieszające. Mówi, to jest warunek tego. Dlaczego tak interpretuję? Dlatego, że zobaczcie, po pierwsze mamy tutaj rosnące numery, czyli tu jest 5, tu jest 8, czyli jakiś proces. Najpierw to, potem to. Po drugie, te postacie ze sobą nie są w kontakcie, one są odwrócone, czyli tu nie ma takiej relacji bezpośredniej z nimi. Mówi najpierw to, a potem będzie to. To jest ta sama postać. Natomiast gdybyśmy mieli te karty w takim ułożeniu, że najpierw jest ósemka, a potem piątka, no to tu też jest bardzo czytelny przekaz. Mówi, ruszenie w nową podróż no spowoduje rozczarowanie i straty. Też będzie, ale jakby tu się bardziej, tu jest bardziej jest połączenie między te osoby są do siebie skierowane. No i tyle chyba na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za wszystkie dotychczasowe subskrypcje. Bardzo mnie to cieszy i zachęca do kontynuowania tego cyklu. Pozdrawiam.